Cześć. Szybki niemiecki. 1000 najczęściej używanych słów w języku niemieckim. Kosztować. Kosten. Ale to kosztuje dużo pieniędzy. Aber das kostet viel Geld. Dzielić, rozdzielać. Trennen. Płacą Państwo razem czy oddzielnie? Zahlen Sie zusammen oder getrennt? Zaleta, korzyść, der Vorteil. To niewielka zaleta. Das ist ein kleiner Vorteil. Urodzić, geboren. Czuć się jak nowonarodzony. Sich wie neu geboren fühlen. Fatalny, zły, niedobry, schlimm. O rany, to było złe. Oh Mann, das war schlimm.